Witam Was, dzień dobry. Dzisiaj przeanalizujemy sobie zadanie z działu Geometria analityczna. Jest to zadanie z klasy trzeciej z podręcznika. Na, na paraboli o równaniu y równa się pięć dziesiątych x kwadrat wyznacz punkt P, którego odległość od punktu A podanego jest najmniejsza. Oblicz tę odległość. Od razu zrobimy sobie rysunek, który nam pomoże wyobrazić sobie, z czym mamy do czynienia. I jak widzicie, na paraboli o równaniu y równa się jedna druga x kwadrat zaznaczyłam punkt P, którego współrzędne na razie określiłam jako x zero, y zero, czyli takie na razie nieznane, ale ponieważ ten punkt leży na paraboli, więc oczywiście jego współrzędną y możemy napisać zgodnie ze wzorem tej paraboli, prawda? No bo skoro na niej leży, to wszystkie punkty leżące na tej paraboli są opisane takim równaniem. Więc od razu mamy już tutaj użycie jednej literki, a nie dwóch. To nam na pewno ułatwi. Teraz odległość punktu P od punktu A to jest nic innego jak odcinek P A. Ale, ale teraz tak, ten odcinek P A możemy zgodnie ze wzorem na długość odcinka rozpisać jako minus sześć minus x zero do kwadratu dodać zero minus jedna druga x zero do kwadratu. I teraz przydałby się komentarz, mianowicie taki, że jeśli badamy funkcję, która ma pierwiastek na, jakby na sobie, to równie dobrze możemy badać funkcję podpierwiastkową, dlatego że jeśli znajdziemy wartość najmniejszą czy największą funkcji podpierwiastkowej, to będzie ona jednoznaczna z tą wartością funkcji tej wyjściowej. To znaczy, jeśli ja sobie za g od x, za tą nową funkcję, określę to, co jest pod pierwiastkiem, tylko dla ułatwienia pozbądźmy się minusów, bo zauważcie, że jak tutaj mam minus sześć minus x zero i wyłączę minus przed nawias, to on w tym kwadracie i tak zniknie, więc to będzie równoznaczne z napisem x plus sześć do kwadratu, a tutaj zero minus jedna druga x kwadrat to jest, wiadomo, minus jedna druga x kwadrat, więc ten minus też w kwadracie zniknie, czyli wystarczy, jak napiszę jedna druga x kwadrat do kwadratu. To jest to samo. I tak naprawdę będziemy zajmować się badaniem tej funkcji podpierwiastkowej. Rozpiszmy ją teraz i żeby ją badać, liczymy jej pochodną.
Tu oczywiście uporządkowałam to już według potęg, żeby było łatwiej. I szukamy miejsca zerowego pochodnej. To jest warunek konieczny do tego, żeby było ekstremum. Tutaj jak widzimy, ta pochodna jest wielomianem trzeciego stopnia, więc żeby znaleźć te miejsca zerowe, nie możemy pogrupować, bo tych wyrazów jest trzy, więc chyba najwygodniej będzie schematem Hornera. W schemacie Hornera wpisujemy sobie współczynniki tego wielomianu. Przy x do trzeciej jest jedynka, przy x kwadrat jest zero, przy x jest dwójka i tam mamy dwunastkę. I tu wpisujemy liczbę, która jest podejrzana o bycie miejscem zerowym. Tutaj strzelam minus dwójkę, mam nadzieję, że będzie pasować. Jedynka nam się opuszcza, minus dwa, tak, cztery, sześć, minus dwa i mamy to, tak, czyli mamy minus dwójkę. To znaczy, że ten nasz wielomian rozłoży się jako x plus dwa razy x kwadrat minus dwa x plus sześć. Ok, no i teraz sprawdzamy ten y, drugi nawias, czy on ma jeszcze miejsca zerowe. Wychodzi nam delta ujemna, więc ten drugi nawias nie ma miejsc zerowych. W takim razie jedynym miejscem zerowym pochodnej jest liczba x równe minus dwa. Jeszcze sprawdzamy znak, czy pochodna zmienia znak wokół tego miejsca zerowego, bo to też jest warunek, który musi być spełniony. Pochodna ma wzór ten. Patrzymy na to. Jak narysować jej wykres? Skoro ma przy potędze najwyższej współczynnik dodatni tutaj z przodu, tak, to zaczynamy rysować jej wykres od góry i przechodzi przez miejsce zerowe raz, ponieważ jest to miejsce pojedyncze. No więc po lewej stronie minus dwójki jest na minusie, po prawej jest na plusie, czyli dobrze, pochodna zmienia znak wokół miejsca zerowego. I teraz co nam to mówi? Tam, gdzie pochodna jest ujemna, nasza funkcja jest malejąca. Tam, gdzie pochodna jest dodatnia, nasza funkcja jest rosnąca, czyli widzimy, że w minus dwójce jest dołeczek, czyli wartość najmniejsza, minimum, czyli wartość najmniejsza. Czyli znaleźliśmy to, co trzeba. To znaczy, że x równe dwa, minus dwa to nasze x zero, to nasze szukane x zero, ten najlepszy x. W takim razie nasz punkt P ma współrzędne minus dwa i współrzędna y to jest jedna druga x zero kwadrat, czyli jedna druga razy cztery, czyli dwa. To jest współrzędne, to są współrzędne tego punktu P, który szukaliśmy. I w takim razie odległość, ta najmniejsza, którą też trzeba było policzyć, trzeba tutaj spamiętać o tym, że w treści mieliśmy też obliczyć tę odległość, W takim razie odległość P A, ta najmniejsza dobra, możemy ją policzyć nawet z tego wzoru od razu, bo mamy tutaj, prawda, wzór jaki. Więc wstawiamy sobie za x zero minus dwójkę i policzymy, czyli P A to się równa pierwiastek z dwudziestu, czyli dwa pierwiastki z pięciu. O, i to jest nasza odpowiedź do tego zadania. Także y, troszeczkę tutaj może rzeczy, mm, tak trochę w domyśle, więc mam nadzieję, że takie rzeczy jak y, obliczanie pochodnej czy schemat Hornera są jasne. Jak nie, to, no to po prostu to praca własna, trzeba sobie to gdzieś odszukać. Y, a w tym zadaniu tak to wygląda i to właściwie tyle. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia.